Zawisza Bydgoszcz kojarzy mi się zawsze z najsilniejszym klubem Bydgoszczy.
To dla mnie to jest normalnie numer jeden.
Drugi dom. Spędziłem tutaj prawie że całe dzieciństwo.
Wszystkim jest dla mnie, bo jak byłem dzieckiem, to tam już byłem, jak dorastałem, to też tam byłem.
Kojarzy mi się z wieloma ludźmi, z wieloma sportowcami, z wieloma trenerami, a przede wszystkim ze świetną atmosferą.
Zawisza Bydgoszcz kojarzy mi się z połową mojego życia. Mam dwadzieścia trzy lata, z czego dziesięć spędziłam tutaj.
Najlepsi z najlepszych, spełnia się sen. Najlepsi z najlepszych, czerwień i biel.
Bałam się właśnie, żeby Irena mi nie uciekła troszkę, ale doskonale odebrała pałeczkę. Także byliśmy szczęśliwe, ten złoty medal zdobyty i pobiliśmy rekord świata.
Pamiętam ten bieg i, i, i dla mnie to było tak szokujące, tak fantastyczna sprawa, że, że szaleliśmy tam w tym, tym na, na stołówce, to jak one weszły, a zwłaszcza Teresa, no bo to z Bydgoszczy, jak weszły, no to sto lat w górę, rzuty w górę i, i, i tego. No fantastyczna sprawa.
Dorównać osiągnięciom pani Teresy Ciepłej, to byłoby gdzieś moje marzenie, tak? Na razie walczę o to, żeby w ogóle pojechać na Igrzyska Olimpijskie.
Zawsze podziwiałem Teresę Ciepłą, czy Zdzicha Krzyszkowiaka, ponieważ Teresa i czy Zdzichu stawiali zawsze na piedestale sport, to umieli się skoncentrować, umieli po prostu podejść do tego w sposób bardzo poważny, nie lekceważący nigdy. Priorytet był zawsze jakaś poważna impreza, to znaczy czy Mistrzostwa Europy, czy Igrzyska Olimpijskie, potrafili się do tego przygotować nie do jednego jakiegoś startu, wyskoku, tylko ta forma zawsze zwyżkowała.
Poszło się na salę gimnastyczną, to tam ciągle był tłok.
Przychodzili, ja pamiętam jak na Andrzeja, czy tam na y, Zasadę, y, bo to taka czołówka wtedy ich była chłopaków przecież, oni też mieli Mistrzostwo Polski drużynowe, tam z tym Radlinem się cały czas, z braćmi. <laughs> No to tam przychodziły przecież i dziewczyny, żeby oglądać tych gimnastyków, przecież to tam cały czas te trybunki małe, ale tam full było.
Zawodnicy nie musieli tracić czasu jak tyle, co w innych miastach, bo przecież tutaj obiekt był blisko i zaplecze było blisko po prostu zawodników. Także zawodnicy z domu szyb mogli się przemieścić w pół godziny, byli na Zawiszy, z najdalejszych części miasta. I był las, przecież ciężarowcy chodzili do lasu, i lekkoatleci, i piłkarze, i gimnastycy.
No szokujące jest to, jak ta Zawisza w tej chwili wygląda i z przyjemnością się porównuje tą różnicę szaloną. No jest to obiekt piękny. Piękny obiekt, jak się patrzy z, z, od, od ulicy, to ten, ten, nareszcie ten napis Zawisza Bydgoszcz jest na swoim miejscu, że tak powiem.
Cały stadion teraz, ten nowy, super. To wszystko zaczyna wyglądać tak, jak się jeździło na zachód. Tu nic nie odbiega. Jest światowa tutaj, wygląd jest jak na świecie. Tym bardziej teraz mają nam zbudować bardzo ładną przystań, jak widziałem. Już w sumie jeżdżę, co tam przejeżdżam, patrzę, co tam się dzieje. Będziemy mieli bardzo ładną przystań teraz. To będzie też jeden najlepszy na środek. Powiedzmy, nic by nie ubiegało na świecie czy w Europie.
Ten obiekt dzisiaj, myślę, jest jednym z lepszych w Europie. Oczywiście, jeżeli chodzi o infrastrukturę lekkoatletyczną, tym bardziej jest mi miło. Natomiast też oczywiście to, że rozbudowała się infrastruktura lekkoatletyczna, potem były inwestycje w inne obiekty, spowodowało, że dzisiaj jest to, jest to teren, który, że tak powiem, może świadczyć usługi dla wielu dyscyplin sportu. I tak zresztą jest. Jest piękny hotel, odnowa biologiczna. Ja myślę, że dzisiaj w Polsce, ba nawet w Europie nie ma, nie ma bardziej takich kompatybilnych obiektów, które mogą spełnić oczekiwania sportowców tak bardzo, jak to właśnie jest na ulicy Gdańskiej.
Najlepsi z najlepszych, spełnia się sen. Najlepsi z najlepszych, czerwień i biel,
Pierwszy przeszedł sto dwadzieścia metrów do taśmy. Naprzód pierwszy będzie złoty medal w dziejach lekkiej atletyki po wojnie. Kusy i Krzyś, ci dwaj. Ostatnia prosta, finisz, już jest dwadzieścia metrów. Proszę Państwa, hurra, jest złoty medal.
Atmosfera, która była naprawdę w tym klubie, była świetna atmosfera. Proszę sobie wyobrazić, że w tych latach sześćdziesiątych to tutaj, kiedy przychodził okres roztrenowania na Wśród zawodników, wśród grup treningowych, to tutaj było ciemno od zawodników. Nie było miejsca, gdzie po prostu się roztrenować, żeby pograć w piłkę, czy coś. Tutaj nas, to jeden, jedna grupa drugą wyganiała z tego, żeby już wejść mogła.
Myśmy się wszyscy znali, lekkoatleci z bokserami, bokserzy z piłkarzami, piłkarze z ciężarowcami. Także tutaj pod tym względem to naprawdę było, było świetnie. Przecież myśmy chodzili na mecze bokserskie, bokserzy chodzili na mecze piłkarskie i, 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 i dopingowali. Myśmy również spotykali się na posiłkach, bo tutaj była tak, taka sytuacja, że o godzinie trzynastej otwierała się stołówka za salą gimnastyczną, a tam dominowali kulomioci, dominowali przy drzwiach. Ja mówię o tym, że przy drzwiach dominowali kulomioci i, i dyskobole. I niech tylko któraś z pań nie otworzyła o godzinie trzynastej stołówki, no to różne rzeczy tam się działy.
Zawsze tutaj z chęcią przychodziłem na trening, żeby podwyższać swoją wartość jako sportowca. I tutaj spotkałem się z ludźmi, którzy w każdym momencie tej długiej kariery sportowej, bo trwającą do osiemdziesiątego czwartego roku, no, każdy z trenerów, działaczy Zawiszy w jakiś sposób pomagał mi w uzyskaniu dobrych wyników.
Kolektyw, tak. To jest decydujące, mi się wydaje. Chociaż y, trzeba powiedzieć, że, że ciężary są to sport indywidualny jest, nie? Ale jednak w takich y, drużynowych zawodach, czy na przykład na Mistrzostwach Polski, czy gdzieś, to jednak jak się ma kolegę z jednej, z drugiej, jak się startuje, to się człowiek lepiej czuje.
Bardzo dobra atmosfera. A zasługą był tak, Spychał świętej pamięci, to była taka dusza sportowa wodniaków, no i, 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 i Milecki, pułkownik Milecki, to, to była druga taka postać.
Najlepsi z najlepszych, spełnia się sen. Najlepsi z najlepszych,
Może być złoto, żeby tylko Piotrek wytrzymał, będzie pierwszy Siemianowski, jest złoty medal!
Fantastyczna sprawa, no, polecam <laughs> wszystkim. No. Tylko, tylko słuchać, słuchać Mazurka na, na podium, zdobywać pierwsze miejsca, nie ma nic piękniejszego w życiu sportowca.
Zawisza to tysiące historii.
I tych takich malutkich, i tych wielkich karier. Oczywiście, że jak ktokolwiek odnosił sukces, to, to tam jak taka wielka trąba, wszyscy żeśmy się dowiadywali o tym, że, że jest medal, medal Mistrzostw Świata, medal Mistrzostw Europy, były oczywiście też medale Igrzysk. I to była taka magia, która dawała nam taką siłę, bo oczywiście jak komuś się udawało, to każdy z nas, każdy ze sportowców wierzył, że jak już komuś się udało, to czemu ma się mi nie udać.
Byliśmy na tysiącu metrów, byliśmy na czwartym miejscu za Szwajcarami, myśmy mieli piąty tor, oni mieli szósty, ale już po tysiącu metrów było wszystko praktycznie karty rozdane. I uważam, gdybyśmy nie startowali chłopacy te dwa biegi w ósemce, niepotrzebnie, bo po pierwsze nie mieliśmy dobrego sprzętu ósemki i była nikła szansa wejścia do tego finału. I te dwa biegi kosztowały to, że praktycznie no, ten brąz, a można było walczyć o srebro ze względu na to, że w półfinale tych Rosjan pokonaliśmy, to tam w ogóle nie daliśmy im tam szans.
W trzecim podejściu zadecydowałem z trenerem, że idziemy na siedemdziesiąt siedem, na rekord świata. No i nie było problemów. Nie było problemów z tym i to wycisnąłem. sto siedemdziesiąt siedem kilogramów wycisnąłem wadze. Ważyłem wtedy osiemdziesiąt jeden osiemset.
Po tylu latach na tym dystansie w Polsce nikt nie zdobył medalu na Mistrzostwach Europy ani na Igrzyskach. Byłem pierwszym medalistą, który na tysiąc pięćset metrów zdobył ten medal. No, lubiałem ten dystans biegania, szczególnie mile.
I teraz Lewandowski, Kszczot zaatakują! Może będzie Oken atakuje! Oken idzie Lewandowski, Lewandowski, Kszczot na trzecim miejscu! Lewandowski! Jest trzeci! Złoto!
W finale nie ma już przypadkowych ludzi, są sami mocni zawodnicy i, i naprawdę wiele zależy od ustawienia, od doświadczenia. Dzisiaj spisałem się w stu procentach z, z mojego planu. Takie właśnie było założenie, żebym trzymał się po, pierwszych zawodników w grupie, biec za nimi ostatnie trzysta metrów, zacząć roz, rozkręcać tą całą grupę, żeby na dwieście metrów za, do mety zaatakować, no i tak się właśnie udało.
Startowałem na trzech olimpiadach w Monachium, Montrealu i w Moskwie. Każda olimpiada była dla mnie innym wyzwaniem. Przede wszystkim największe sukcesy mogłem osiągnąć w olimpiadzie w Montrealu, ponieważ tam startując w wieloboju już pokazałem się z bardzo dobrej strony, chociaż drużyna nasza jeszcze nie była w takiej samej formie jak ja, ale zają-, zająłem tam w wieloboju szóste miejsce.
Bardzo to wspaniale wspominam, to jak to zawsze mówiłem, sto procent skuteczności. Przedbieg wygrałem, finał wygrałem. Mistrz świata, dziękuję. Bardzo wielka radość, że został tytuł obroniony, bo to Pierwszy raz jak zdobyłem, no to zaskoczenie. Dla mnie też duże. Człowiek taki zawsze jak jeździłem po finałach, to było siódme, ósme miejsce, a tutaj Mistrzostwo Świata zdobyte z przewagą półtorej łódki, gdzie to jest na rangi w Mistrzostwach Świata, w takiej dużej randze to jest sporo.
Bardzo byłam zdeterminowana na sto procent. Wiem, że wszyscy z perspektywy czasu się teraz śmieją, że wyglądałam na bieżni, jakbym chciała kogoś zabić, ale niech to będzie taka przenośnia, że chciałyśmy z dziewczynami zabić rywalki. Nikt na nas nie liczył, może to też e, przystępowaliśmy do tego biegu z takiej e, pozycji e, czarnego konia może trochę i może nam to pomogło. Chcieliśmy zdeklasować jakby e, rywalki i nam się to po części udało, bo zajęłyśmy miejsce na podium.
Ukrainki, Francuski, będzie brązowy medal!
Co by tu powiedzieć, my zdobyłyśmy przed chwilą brązowy medal Mistrzostw Europy, być może najważniejszy w naszej karierze i dlatego tak się cieszymy. My zawsze jesteśmy uśmiechnięte, ale to jest ukoronowanie naszej pracy.
W tej Zawiszy to kilka talenciaków, kilka młodych chłopaków dobrych było, bo tam był Stefan Majewski, Miłoszewicz, Kęsy, to była niezła, niezła drużyna.
No i Zawisza w piłce, no to ekstraklasa, no z Górnikiem dwadzieścia cztery tysiące. To się wszystko pamięta, nie? Przecież to były mecze, że hej, jeszcze Bronek Waligóra. No i później dobry okres czasów, tam Boniek, Miłosiewicz już w świętej pamięci, on Stypułkowski też, który nie żyje. No to przecież to też świetna ekipa.
To był nasz pierwszy sezon w pierwszej lidze, w którym zajęliśmy to najwyższe, jak do tej pory, czwarte miejsce. Byli, było kilku chłopców z zewnątrz, bo i Piotrek Nowak, który był z Pabianic, i, i, i Darek Podolski, też chłopiec z Łodzi, ale głównie ciężar jak gdyby ten sportowy, prowadzenia tej, tej walki sportowej spoczywał na chłopakach z naszego regionu. Bo i przecież i Paweł Straszewski z Janikowa niedalekiego, Franek Jarosz z Bydgoszczy, Mirek Rzepa z Bydgoszczy, Darek Pasieka z Chojnic, ja z Wójcina Pobliskiego też tutaj z Bydgoszczy, Andrzej Brończyk z Inowrocławia. Także tutaj generalnie, generalnie ten klimat tworzyliśmy my, czyli ludzie jak gdyby związani bezpośrednio z tym regionem.
I to już chyba, proszę Państwa, jest po wszystkim.
To był dwumecz z Widzewem. Pierwszy mecz rozegraliśmy tutaj w Bydgoszczy, przegraliśmy jeden zero. Trenerem chyba w tym czasie był, jeśli dobrze pamiętam, Leszek Szymonowicz. Natomiast na rewanż już pojechaliśmy z trenerem Topolskim. I tam wygraliśmy w Łodzi z kolei jeden zero. Bramkę strzelił, jeśli dobrze pamiętam, Jacek Kot.
No i doszło do dogrywki i rzutów karnych, w których bodajże po chyba trzech seriach już mieliśmy sprawę wyjaśnioną. Ja strzelałem jako drugi, strzeliłem bramkę, a Andrzej chyba dwa razy, dwa razy czy trzy razy nawet wybronił, wybronił strzały piłkarzy Widzewa i tym samym awansowaliśmy do, do półfinału.
Po to chyba trenowałem, po to się trenuję, żeby stawać zawsze na tym najwyższym podium, starać się stawać na najwyższym podium i ja póki co osiągam swój cel. Udało się zostać najlepszym człowiekiem na świecie w skoku o tyczce. No, co tu dużo mówić, no. Super sprawa, ja jestem spełniony, bo o to chodziło i w dalszym ciągu o to chodzi i będziemy dążyć do celu.
Jeżeli chodzi o Igrzyska Olimpijskie, to ja myślę, że to będzie jeden z najlepszych okresów dla klubu. Mamy dzisiaj wielu zawodników, wielu potencjalnych kandydatów do tego, żeby medale w Londynie zdobyć. Jest to, jest to chyba okres jeden z lepszych. Oczywiście historia pewnie pokaże, przyszłość pokaże, ile tych medali faktycznie zdobędziemy. Niemniej jednak szans jest, podkreślam, bardzo dużo.
Nie ma, nie ma co się oszczędzać za rok igrzyska. Bardzo dużo pracy przede mną. No i mam nadzieję, że, że przyniesie to konkretną, konkretne owoce w Londynie. Umiem sobie radzić z presją, z, z takim wynikiem. No i nic innego mi nie pozostaje, jak tylko pobić McKeevera jeszcze jeden ostatni raz w Londynie.
Już teraz to nie jest tylko wyjazd na igrzyska, ale myślę, że można pokusić się w marzeniach o medal Igrzysk Olimpijskich i będę ciężko pracował i postaram się ten medal zdobyć. Taki jest cel, no. Tak, takie jest moje marzenie, taki jest cel i jeszcze trochę czasu pozostało do trenowania, ale wszystko jest na dobrej drodze.
Najlepsi z najlepszych, spełnia się sen. Najlepsi z najlepszych, czerwień i biel, nadzieja w złoto zmienia się. Najlepsi z najlepszych, dziś jest nasz dzień.